Były dla przeciętnie, bym powiedział, rozgarniętego człowieka absurdalne, no bo skoro sędzia sądził, a no właśnie,
No dlaczego? No w kontekście na przykład przestępców, gang obcinaczy palców, to ja się zapytam, czy rząd może na mnie wywierać jakiś nacisk.
tak jest, czy jak pan skaże tych groźnych przestępców na przykład na jakiś wyrok, to czy pan, że jakby po premii panu nie polecą? No przecież to jest, to jest, powiedział, z jednej strony dowód braku rozumności jakiejś elementarnej, ale z drugiej strony takiego zapiekłej politycznej skrajności, że no, właściwie dzisiaj powinni przepraszać, co po niektórzy sędziowie i środowiska ministra Ziobrę choćby.
Ale za co? Za co?
No za to, że narazili polski wymiar sprawiedliwości na, na kompromitację, na, na wielo, wielomiesięczne judzenie przeciwko polskiemu państwu,
No sędziowie powinni przeprosić, no.
No, ja słyszałem, że to nie kto
praworządności.
Judzenie przeciwko polskiemu rządowi, judzenie.
inny, ale właśnie Zbigniew Ziobro się skompromitował, że to PiS się skompromitowało. Że tylko i wyłącznie przez te działania, które zmierzały do tego, żeby wprowadzić jakąś dyscyplinę dla sędziów, czy dyscyplinę sędziom, przez to umniejszaliście roli, znaczeniu, powadze wymiaru
No to.
Zwolnić z pracy,
sprawiedliwości w Polsce.
No ale to też mówił pan sędzia Budka, pani poseł Gasiuk-Pihowicz, gdzie oni dzisiaj są?
zabrać pół kasy.
Kogo przepraszają? Przecież powinni przeprosić nie tylko polski rząd, przedstawicieli polskiego rządu, którzy tam występowali przed tym trybunałem, ale również polskie społeczeństwo. To jest po prostu absolutna klęska takiego, bym powiedział, skrajnie głupiego politycznego działania przeciwko własnemu chyba państwu, własnemu opinii o własnym państwie. I stąd też nawiązałem do pana Grzegorza Schetyny, przewodniczącego Platformy.
Który dziś zamiast zakasać rękawy, zdzierać buty, o których mówił Arłukowicz, który sam chyba cztery pary rzekomo zdarł, zamiast robić kampanię tu na miejscu, jeździć, odwiedzać regiony, jeździć, odwiedzać wsie, wioseczki, miasta, miasteczka, sioła, siółki, przysiółki i tak dalej, i tak dalej, jedzie do Brukseli, aby tam...
No właśnie, aby tam powiedzieć przedstawicielom biurokracji unijnej, że trzeba znowu karać Polaków odbieraniem ich, im dotacji, czy też nieprzyznawaniem tych dotacji.
Nie, nie, Grzegorz Schetyna tak twardo nie mówi, on mówi, że jest konsekwentny w tym, co powiedział, ale on jest za tym, żeby łączyć połączenie czy powiązać przyznawane środki z budżetu Unii Europejskiej wraz z praworządnością.
Wie pan, co on by nie gadał, za bajki nie opowiadał, to efekt jest jeden.
A kto będzie tę praworządność badał? Ja się pytam, skoro T S U E nie jest tym zainteresowane, to kto będzie tą Temidą naszą Polską?
Chyba naprawdę trzeba, nie wiem, chyba Bozia ich pokarała brakiem rozumu. W środku kampanii wyborczej przedstawiciel partii opozycyjnej Grzegorz Schetyna jedzie do Brukseli, żeby no, spowodować, bo przecież w efekcie taki byłby efekt tego, spowodować mniej pieniędzy, przyznania mniej pieniędzy dla Polaków.
Panie pośle, ponieważ to, to są te ostatki, kiedy pan się cieszy immunitetem i to są też te ostatki, kiedy zapowiadałem pana, że więcej panu wolno powiedzieć, aniżeli wszystkim innym dotychczas, to proszę mi powiedzieć, ale tak z ręką na sercu.
No.
Może Grzegorz Schetyna jest szpiegiem Jarosława Kaczyńskiego?
Ha, ha.
Takie opinie czasami w mediach się pojawiają, że nikt tak skutecznie w tej kampanii nie pomaga jak kandydaci Platformy, Prawo i Sprawiedliwości rządowi.
To ja panu nawet powiem, kto taką opinię wyraził powszechnie i publicznie. Joachim Brudziński.
No dobrze, ale takich jest więcej osób, bo to jeśli ma, mają takich kandydatów jak pani Jachira na przykład.
Nie, Sławomir Nitras, dajmy na to, pan poseł jest za tym, żeby pani Jachira została z list usunięta, ale wszystko wskazuje na to, że to już jest musztarda po obiedzie.
Ja znam akurat lepiej pana posła Nitrasa z Sejmu i uważam, że to jest taka męska odmiana w spodniach pani Jachiry. Więc akurat wydaje się mi dość, bym powiedział, dziwna jest ta krytyka. Natomiast powtarzam, przewodniczący w tak kulminacyjnym momencie kampanii, przewodniczący Schetyna, który zamiast odnieść się do tej kwestii wyroku, tego, tej informacji czy stanowiska rzecznika T S U E i pewno wyroku za chwilę, no i jedzie tam jątrzyć nadal, no przecież to jest samobójstwo polityczne. To rzeczywiście wygląda jak jakaś taka piąta kolumna w, w, w Platformie.
No, czyli jednak, rozumiem, miałem rację zadając to pytanie.
No, że tak powiem,
No sobie szkodzi pośle.
To może teraz jasno i klarownie, panie pośle. Tak, Grzegorz Schetyna jest człowiekiem Jarosława Kaczyńskiego.
no chyba aż tak dobrze nie jest, ale że jest człowiekiem. Natomiast te...
Ale pamięta pan takie memy, jak był Michał Kamiński, prawda? I y, są takie memy, gdzie y, był tak, był w y, Nowoczesnej, był nie, był w Platformie Obywatelskiej. Nowoczesnej nie było pana posła Kamińskiego.
Nie.
Nie, ale był w Europejskich Demokratach, tak?
Tak jest, tak jest.
No ale generalnie po tym, jak poszedł do Platformy Obywatelskiej, wcześniej jeszcze będąc w PiSie, z PiSu gdzieś poszedł i też gdzieś zahaczył, zdaje się.
Takie głupoty.
To są takie memy, panie prezesie, melduje wykonanie zadania.
No, zobaczymy, co, czy pan Grzegorz Schetyna zamelduje cokolwiek komukolwiek, bo zanosi się na to, że swoim działaniem skutecznie pogrzebie te resztki szans na jakiś wynik w granicach dwudziestu kilku procent. Ja zresztą będąc tu u pana nie tak dawno mówiłem, że raczej spodziewam się wyniku Platformy bliżej dwudziestu procent, a być może nawet poniżej dwudziestu procent i wydaje się, że pan Grzegorz Schetyna wykonał wielki krok w tym kierunku, a przypomnijmy, miał być schowany. Przecież on miał, miał zalec w pieczarze, a pani Kidawa Błońska.
Nie, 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 nie w pieczarze, bo to z pieczary, a właściwie z krypty wyszedł Włodzimierz Czarzasty. To się panu trochę narracja posypała.
No ale to z kolei no, pani Kidawa Błońska miała ta polska Sofia Loren, prawda, która tak ociepli, przytuli, yy, uśmiechnie się i właściwie po problemie. No widać, że to nie działa, bo pan Schetyna znowu odebrał ten ster pani Kidawie Błońskiej gdzieś jak Żebrucha.
Ale toż, do, toż dopiero dał ten ster.
No dał i zabrał. No on jest taki widocznie mężczyzna, który...
To tak jak w, w tych filmach z serii z Louisem de Funès, daj kierownicę.
No tak, coś w tym stylu. I właściwie przecież powiedział, że on już teraz będzie tutaj, prawda, obserwował i pani pani marszałek.
Czyli co, Małgorzata Kidawa-Błońska już nie jest kandydatem na premierzycę po tym, jak Grzegorz Schetyna odebrał tę kierownicę, czy jest w dalszym ciągu?
No, obawiam się, że, obawiam się, że nie, dlatego że jeśli dzisiaj ta Bruksela to już jest w wykonaniu właśnie głównie pana marszałka Schety, pana posła Schetyny.
A może, panie pośle, pomijając fakt, że Grzegorz Schetyna jest tą piątą kolumną w Platformie Obywatelskiej, to jest taka zabawa w dobrego i złego policjanta. I tak Małgorzata Kidawa-Błońska będzie tym dobrym policjantem, który rzeczywiście przytuli, no a Grzegorz Schetyna przypisał sobie rolę tego złego policjanta.
No, jak to słusznie zauważył pan premier Kaczyński, co by nie mówić, to pani Kidawa-Błońska nie ma tak, nie jest Beatą Szydło, a ja bym powiedział, i nie ma takiej naturalnej dobroci, takiej, takiego rodzinnego, ciepłego przekazu jak pani premier Beata Szydło, a więc zdaje się, że i to nie wyszło, i to nie wyszło, bo pan przewodniczący Schetyna nie wytrzymał, żeby posiedzieć chwilę na tylnym siedzeniu.
No nie jest Beatą Szydło.
Powtarzam, to jest niesłychana sprawa zupełnie.
No, siedział, siedział, czekał cierpliwie, przecież jest szefem gabinetu cieni.
No ile, no ile siedział, a no to P H, no to wiem, a to jeszcze posiedzi tam ze, ze cztery, może osiem lat jeszcze posiedzi w tym, w tym gabinecie, natomiast
Nie.
Kampanii
Nie, nie, nie.
można powiedzieć tak, że historyczna, tak tak, że Pisowski widać to było
Nie.
To nie myślę, że Platforma po prostu powieli się jakoś przekochali. Natomiast ja się spodziewał takiej liczby, nawet może też, żeby, żeby pan główną Ja nie, myślę, że ten jest pewną kolorem wszystkimi tematami, a może też nie spodziewałby się, że ta formuła tego spotkania, to oczywiście oczywiście, bo to jest sensowne. I to nie rozumiecie, bo przecież kogo różniła Platforma Obywatelska interesy taki poseł Polski, ta, ta, ta zmiana to dlaczego no to zrozumiała Platformy no nie ma problemu, no nie wiedział o tym, że że na przykład na przykład może tam się tam rozmawiają, jakoś przekazują i formalności, ale obserwują, ale ja po prostu oni tam obserwują i wiedzą, że nie jest to ośmiu lat, że tam zepsuło i zaraz potem gdzieś tam ładnie władzą, gdzieś można został miliardów archiwów, komisję obywatelską, że nie było tego, no oni pomaga, myślę, że za to jest Natomiast oczywiście, że się stawiają że jednak no to profesor Lisowski, mam nadzieję, że ta wizyta która zrobi to w interesach Platformy ona jednak będzie zrealizowana w interesach dobre, no to w końcu pan A propos no chodziło o taki powody była to podobna historia,
Także, proszę Państwa, głupi ten Schetyna.